Uszanowanko wszystkim. Kolejny miks linii, gdzie jest jedna mega linia, 3 ekstra linie. No i jeszcze, żeby było za 55 łącznie, no to dorzuciłem dwie mniejsze zdrapki. Pensja oraz szczęśliwe linie w pensji. Jakoś tutaj, jak widać, liczba kontrolna, znaczy litera kontrolna jest A. Była między tymi dwoma liczbami. Nie wiem, czy jest 3 razy A, więc dla mnie to będzie nowość, bo chyba pierwszy raz w ogóle będę drapał. Tak więc bierzemy się za drapanie. Od razu może zaproszę do subskrybowania kanału, bo 90% ludzi, którzy oglądają, to z tego co widziałem, subskrypcji nie ma. A skoro ktoś to lubi oglądać, to niech zasubskrybuje. Zacznijmy może od tego najwyższego numeru. Tu jeszcze linii nie ma, mało wydrapanych. Ptak lody. No trochę mi się drapnęło, tam chyba czapka jest, ale to za chwilę. Ptak lody póki co. Tu są dwa w jednej linii, brakuje dzwon. Tutaj piłka. Tu jeszcze dwa symbole. Tu jeszcze lody, o. No to drapnijmy w górę od razu. Czapka, parasol. Jest parasol. Moneta chyba po raz drugi. Linia, gdzie monety brakuje? A nie, nie, to pierwszy raz póki co. Parasol, czapka, więcej nie widzę. No dobrze, no to ostatnie cztery. Podkowa i popcorn. Sprawdzamy, gdzie one są. Jest podkowa. Jest popcorn, brak korony. Jest podkowa. Brak piłki. Brak monety. No tu jeszcze sporo symboli brakuje. A tu była czapka. No i dobra, jedziemy dalej. Rower. Przedostatni jest rower. A tu popcornu nie drapnąłem, a tak dużo go. Ale coś czuję, że chyba nie będzie linii. Rower. Nie ma roweru w ogóle. No i ostatni symbol. Diament. Gdzieś był chyba na dole, ale tam chyba brakowało dwóch. Tak jest. Sprawdźmy. Dzwon, moneta, słońce, piłka. Dzwon nie ma. Moneta nie ma. Słońce nie ma. Piłka nie ma. Krab nie ma. No i reszta już była sprawdzana. Tak więc te ekstra linie wygląda na to, że są puste.
Ok, przechodzimy dalej. Może teraz coś z tych mniejszych drapniemy. A tą pensję, skoro nie drapałem jej jeszcze. Ile 6 szans na wygraną mamy? No i muszą być nasze liczby albo dwa razy napis pensja. Na razie dwie ponad 20, trzecia ponad 20. Jest napis pensja, ale tylko raz. 0,3 i ostatnie. O, wygrane, proszę bardzo. Pierwszy raz drapię tą zdrapkę i jest wygrana. Co tutaj jest za wygrana? 4 zł, czyli podwojenie stawki. Dobrze jest. Drapnijmy kolejne ekstra linie. Tamte były z numeru 090 końcówka, no to niech będzie, pojedziemy dalej do końca tą tutaj. Te przygotowane z tej paczki. Słońce, rower. Jest rower. Jest słońce, tutaj brakuje księżyca. Druga linia, gdzie brakuje księżyca. Rower, słońce. Jest rower, jest słońce. No trochę tego tu jest, jak widać, aczkolwiek kolejna linia, gdzie brak księżyca, to już chyba trzecia. Kolejne dwa symbole. Leżak, piłka. No i kolejna linia, gdzie brak księżyca. Lody były? Chyba nie. Leżak i piłka. Nie ma więcej. Dwa kolejne. Motyl, cytryna. Motyla chyba całkiem sporo jest, ale chyba linii jeszcze nie da. Motyl. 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 No i tu jeszcze motyl. A cytryna? Cytryny nie widziałem w ogóle. Dwa ostatnie. Łódka. Jest łódka, ale tutaj dwóch symboli brakuje, więc tutaj nie będzie linii. I ostatni. Biedronka. Akurat jest w tej samej linii, gdzie ta łódka przed chwilą. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o biedronkę. Lody, podkowa, księżyc. Księżyc nie widać, podkowy nie widać, lody też nie widać. Ptak, motyl, Ptak w takim razie. Czy jest ptak? Nie ma ptaka. Parasol? Też nie. A szkoda. Diament może? Nie ma. No to wychodzi na to, że te są też puste. Tak jest. Weźmy teraz te mniejsze, czyli te szczęśliwe linie. Arbuz, słońce. Jest słońce tutaj. Gdzie jest arbuz? Słońce jest jeszcze jedno. Arbuz jest tu. Jest słońce. No i tyle. Kolejne dwa. Ananas, klucz. Klucza nie ma w ogóle. Ananas jest. Tu zostaje kwiat. Nie było go jeszcze. No to drapiemy kolejne dwa. Złoto, garnek. Jest złoto. Jest złoto. Brakuje już tylko truskawki, ale to są dwie linie, gdzie brakuje truskawki. Garnka nie było w ogóle. No to w takim razie dwa ostatnie symbole. Sakwa. Jest sakwa, ale w linii, gdzie jeszcze brakuje dwóch symboli. Jest sakwa tutaj, gdzie brakuje już tylko jednego. Jest to pik. W sumie mógł... Nie, nie mógłby być, bo jest dwóch. Kwiat niech będzie. A tutaj śliwka. Śliwka jest tutaj, śliwka jest tutaj. I nie ma więcej. Pik, truskawka. Pik nie widać, truskawka też nie, wiśnie nie, winogrono, kwiat, kwiat nie widać, winogrono też nie, jabłko, tu jest sakwa jeszcze była. Jabłko nie widać. W takim razie wychodzi na to, że szczęśliwe linie nie są szczęśliwe. Tak jest. Jest pusto. Weźmy ekstra linię, mega linie pójdą na sam koniec. To już jest inna paczka niż te dwie poprzednie. Jedziemy dwa symbole. Słoń, wiatrak.
Jest wiatrak, jest słoń, kwiat jest ostatnim symbolem w dwóch liniach. Tutaj brakuje klapek. Tutaj tęczy. Słoń, wiatrak, znowu klapki. Tutaj parasol. No i dobra, jedziemy kolejne symbole. Gwiazda, biedronka. Jest biedronka, brak tęczy. Jest biedronka, tu jeszcze brak dwóch symboli. Tutaj brak parasola, a tutaj laczki. Dwa kolejne. Rower cytryna. Jest rower. Jest rower, ale to są same takie, gdzie powtarza się ten sam symbol. Ciągle klapki, parasol i tęcza. Ale jest tutaj jedna linia, gdzie okularów brakuje. No to może okulary niech będą tutaj jednym z tych dwóch. Bo one są chyba tylko jedne w całym tym polu gry. Kości póki co, których nie ma. No to niech będą okulary. A tu jest motyl. No tak, motyl nie daje linii. Wcześniejsze były bardziej udane te ekstra linie. Teraz póki co mamy 3 ekstra linie puste chyba i pensję, która jest wygrana i 4 złote. Klapki, parasol, tęcza. Parasol nie widać. Tęczy nie widać. Klapki też nie. Kwiat nie widać. Okulary nie widać. Tęczy tam sprawdzałem, no więc wychodzi na to, że jest pusto. Tak jest, niestety. Mega linie. Tu jeszcze linii nie ma. Dopiero sprawdzamy, czy będzie. Zegar, słońce. Brak sakwy. Na razie to jest chyba pierwsza linia, gdzie brak sakwy.
Zegar, słońce. No i jeszcze tu brak sakwy. Kolejne dwa. Auto, pióro. Jest auto. Jeszcze brakuje tutaj dwóch, tutaj też dwóch. Znowu dwóch brakuje. I więcej nie ma. No to będzie ciężko tutaj chyba o linię. Klapki, winogrono. Jest winogrono, brak dwóch symboli. Winogrono, klapki. Klapki są. A winogrono tutaj jest obok. Brak diamentu, tutaj brak pierścionka. Winogrono i klapki. Znów brak diamentu. Brak sakwy też po raz kolejny. Brak pierścionka po raz kolejny. Brak gwiazdy. Też już druga chyba linia, gdzie brak gwiazdy. Brak diamentu. Diamentu i serca brak. I tu brak gwiazdy. Będzie ciężko o linię. I sprawdzamy dalej. Popcorn. Popcorn jest tu, brak sakwy. Popcorn jest tutaj i brak foto. Jest to chyba jedyne foto, które występuje tutaj, więc oby było jako ostatni symbol, aczkolwiek ostatnim symbolem może być też dzwon, którego tu w ogóle nie ma. Więc sprawdzamy. Chciałbym foto, ale zakładam, że będzie dzwon. A tu jest żółw. Na żółwie też chyba w ogóle nie ma. Tak. Diament, gwiazda, sakwa. Diament, nie widzę. Gwiazda, nie widzę. Sakwa. A nie, dzwon tu już był. Sakwa. Nie widzę. Serce, pierścionek. Serca nie widzę. Pierścionek też nie widzę. Co tu jeszcze? Diament, gwiazda chyba był sprawdzany. Pierścionek, biedronka?
Nie ma Biedronki. Foto. No foto to tutaj nie widać. Czyli wygląda na to, że pusto. Sprawdzamy bonus. W bonusie pusty portfel. Tak więc tym razem z kolei z 55 zł nie wyszedł plus, ani nawet blisko zwrotu, tylko jest, <clears throat> te wszystkie są przegrane, jedyne co wygrane to jest ta pensja z 4 złotymi. Tak więc jeszcze raz zachęcam do subskrybowania kanału. Widzimy się przy następnym drapaniu. Trzymajcie się, cześć.